Hej, hej Wam, witam wszystkie zodiakalne barany na Waszym czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego z kart tarota. E, przygotowałam już tu dla Was Waszą kartę energetykę ogólną tego miesiąca, e, która jest właśnie tutaj i jest to karta pochodząca z czytania rocznego, które wciąż możecie sobie obejrzeć. Przypominam, ono jest dalej aktualne, bo jeszcze zostało parę miesięcy tego roku, więc możecie sobie zerknąć, jaka energia będzie panowała w kolejnych miesiącach. Em, w tym miesiącu inaczej niż w poprzednim, w poprzednim też było inaczej, bo chciałam zrobić, wyjść Wam naprzeciw i, em, przygotowałam gotowy, rozłożony rozkład, e, żeby ominąć ten czas poświęcony na tasowanie, ale jednak, e, część z osób, e, lubi ten moment, kiedy karty są tasowane, kiedy to widzicie, więc, e, będziemy sobie robić naprzemiennie, raz będzie tak, raz tak, <laughs> żeby było sprawiedliwie, żeby wszyscy byli, e, zadowoleni. E, za chwilkę sobie rozłożymy k-, karty, ale nie przewijajcie jeszcze, bo mamy tutaj też kartę wyroczni, nowe karty wyroczni, e, które są takimi przekazami z Waszej duszy, więc zobaczymy sobie, co Wasza dusza też chciałaby Wam przekazać. E, no i omówimy sobie najpierw te karty. Jeszcze też przypominam, że możecie, e, dołączyć do mnie na Facebooka, na Instagrama, na zamkniętą grupę na Facebooku pod tą samą nazwą Duchownia. Podlinkuję Wam w opisie tego wideo, e, link, em, bo tam znajdziecie rolki typu rolki albo posty typu wybierz kartę, e, bo tu jest troszkę mniej treści. Na razie skupiam się na, e, czytaniach miesięcznych, e, i nie ma tych tygodniowych, także jeśli chcecie jakieś dodatkowe przekazy, e, no to zapraszam tam, tam macie możliwość wyboru sobie energii na przykład na dany tydzień. E, no i przypominam też o łapkach w górach, subach, komentarzach. E, no i przechodzimy sobie do tego, co tutaj się pokazało. I to jest Wasza energia ogólna, e, tego miesiąca, miesiąca sierpnia, która się przedstawia. E, troszkę mnie to też nie dziwi, ale, e, no bo mamy wakacje, em, i wszyscy gdzieś podróżują. Bo macie tutaj kartę podróży, e, więc różne podróże możecie, e, odbywać w, e, właśnie w sierpniu. E, tak jak wspomniałam, nie dziwi mnie ta energia, bo są wakacje, też, e, sporo znaków, e, miało, może nie jako ogólną energetykę, tak jak Wy, ale gdzieś tam w miłości czy w, e, w sferze zawodowej pokazały się te podróże. E, także u Was w sierpniu jakieś tematy, e, czy dosłownie podróże, czy tematy po prostu związane z podróżowaniem, z podróżami, e, zmienianiem miejsca, zostawianiem czegoś za sobą, więc być może będziecie po prostu zostawiać coś za sobą, na przykład coś, co Wam nie służy, czy po prostu zmieniać, e, swoje położenie, czy wyjeżdżać gdzieś, może praca za granicą, no po prostu przeróżne, em, jakby tematy związane właśnie z, e, z podróżowaniem. Część z Was może po prostu będzie odbywać jakąś podróż wewnętrzną, em, w, w, swo-, jakby w kierunku swojej duszy, e, gdzieś tam po prostu jakieś przerabianie czegoś, zostawianie jakichś schematów, czegoś po prostu, co Wam, e, nie służy. Em, no tak jak powiedziałam, no ten sierpień przedstawia się dla Was, em, jakby pod, em, e, takim słowem kluczowym podróż. E, I macie tutaj kartę wyroczni, która się dla Was pojawiła. Jest to karta e, mówiąca o pomocy. E, więc em, może będziecie musieli poszukać, poprosić kogoś o wsparcie, poszukać pomocy, czy nawet skierować się w kierunku swojej własnej duszy, bo ona ma tam wszystkie odpowiedzi dla Was. E, Ale jest tutaj pomoc i może to być pomoc na przykład związana właśnie z przerabianiem czegoś i zagłębiania się w siebie, e, że może musicie jakby poszukać wsparcia, może komuś będziecie udzielać wsparcia, e, czy może będziecie potrzebowali pomocy przy jakiejś przeprowadzce na przykład, czy jakimś poruszaniu się gdzieś do przodu, zostawianiu czegoś za sobą. No tutaj bardzo jest taki duży nacisk na jakąś pomoc, że może po prostu będziecie potrzebować pomocy. To dla części też z Was może będziecie na przykład odchodzić, właśnie też zobaczymy sobie, co dalej będzie się pokazywało w rozkładzie na sferę miłosną czy sferę zawodową, um, ale może na przykład być tak, że ktoś, nie wiem, będzie odchodził od Was, czy Wy od kogoś i będziecie potrzebowali na przykład pomocy, żeby sobie z tym poradzić. Ale bardziej tu czuję o takie podróże, może jakieś na przykład poszukiwanie wsparcia, pomocy, czy udzielania komuś dotyczącego właśnie jakiejś podróży, pokonywania czegoś, jakichś zmian na przykład, które by się mogły tam zadziać, jakieś nowe początki albo zakończenia. No to tutaj nie bójcie się prosić o pomoc, nie bójcie się prosić o wsparcie, możecie też poprosić na przykład o pomoc waszych przewodników duchowych, czy no po prostu cokolwiek tam wierzycie na przykład, no to czy tam Stwórcę na przykład, Boga, no tak naprawdę w co wierzycie, czy jakichś swoich aniołów poprosić o jakieś wsparcie w związku jakiejś sprawie na przykład, no to w zależności tak jak naprawdę czujecie, do czego może, czego może to dotyczyć. No i przejdźmy sobie, zobaczmy sobie, rozłożymy sobie najpierw sferę miłosną, czyli um, karty dla par i dla singli, a potem sobie zbierzemy i robimy sobie sferę zawodową, bo więcej nam się tu raczej nie zmieści. Um, no i co w relacjach? Jakiś może być kocioł, <laughs> że tak powiem. Zobaczmy dalej. Um, co w relacjach u, u baranów? I jaka jest rada? O kurczę, tak mi się jakoś kojarzy, że bardzo podobne karty, te dwie, gdzieś jakiś znak miał, ale nie pamiętam. Wezmę Wam jeszcze jedną kartę radę. Hmm. E, dobra, zaraz będziemy sobie opowiadać. Jeszcze wyjmiemy sobie karty dla singli. Co w miłości u singli baranów w sierpniu? Tutaj się pięknie pokazuje. Jeszcze jaka jest rada dla Was. Coś tam spadło.
Okej, tak jak powiedziałam, no tak mi się tutaj skojarzyło bardzo pierwsza karta, która wypada u Was na relację, że powiedziałam, że może być jakiś kocioł. I kocioł mam tutaj na myśli, że jest jakieś wybory, jakaś decyzja do podjęcia, być może jakiś pośpiech, który będzie w, u Was w sierpniu panował. Tak jak tutaj też pojawiła się ta, ten element jakiejś podróży i może to być dosłowna podróż i wybór jakiegoś kierunku, czy jakaś przeprowadzka, czy jakaś zmiana, zostawianie czegoś i właśnie to się może wiązać z jakimiś decyzjami, takiemu, takimi, w którą stronę iść, jakieś podejmowanie decyzji w jakimś pośpiechu, czy jakaś duża taka determinacja do jakiejś zmiany i podjęcia jakiejś decyzji u Was może pojawić się w sierpniu. To dla części też z Was oczywiście pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i ja nawet nieraz spotkałam się z przypadkami właśnie, że to jest taka ogólnie panująca energia, która może panować u Was barany, ale można to odbierać na wiele różnych sposobów i na przykład u niektórych z Was kocioł może mm, oznaczać to, że właśnie coś nieszczerego może się zadziać na przykład w Waszej relacji, ale oczywiście, tak jak powiedziałam na początku, jeśli się nie, odnaj- nie odnajdujecie w tym i czujecie, że to nie jest przekaz dla Was, to nie słuchajcie po prostu tego, bo nie wszyscy tutaj barany, nie wszystkie barany będą miały jakieś nieprzyjemne sytuacje, bo może być dla Was tylko po prostu kocioł taki, że będzie trzeba podjąć jakąś decyzję i tutaj ta karta mówiłaby wtedy o jakichś stratach, że na przykład coś, coś stracicie. Wiadomo, że każda zmiana czy każda decyzja wiąże się z jakimś za i przeciw, no i zawsze na, na każdej liście znajdzie się jakieś przeciw, że na przykład zmienisz to, ale już nie będzie tego na przykład i, i, i to może być właśnie to poczucie straty. I, I trzeba właśnie tutaj jest jakaś, jakieś podejmowanie decyzji, ale dla części z Was może być tutaj ten kocioł, może też oznaczać stratę w sensie takim, że właśnie ktoś tutaj jakoś w jakiś sposób chytry, przebiegły by postępował i trzeba będzie podjąć decyzję i trzeba tutaj nawet macie jako kartę radę, macie dwójkę monet, czyli też podejmowanie decyzji, ale też takie zbalansowanie. Być może właśnie dlatego tutaj też pojawia się ta pomoc i, i jakieś działania, ale też poproszenie o jakieś wsparcie. Ale jeśli byłoby tutaj właśnie, tak jak powiedziałam, jakiś taki kocioł, że coś ktoś jakoś um, przebiegle się zachował, coś po prostu odwalił, no to będziecie musieli tutaj podjąć w związku z tym jakąś decyzję. Część z Was może właśnie będzie odchodzić i będzie potrzebować też pomocy w podjęciu tej decyzji albo poradzeniu sobie po tym. Ogólnie jako Wasza rada jest właśnie tak jak wspomniałam, macie tutaj dwójkę monet, czyli wprowadzenie jakiegoś balansu, więc macie jakby tutaj bardzo tak działać. Macie tu rycerza i rycerze, jak wiadomo, są waleczni, zdeterminowani, by osiągnąć swój cel. Tutaj macie rycerza mieczy, czyli bardzo taka powietrzna, logiczna energia, czyli może być dużo myśli, może być dużo komunikacji. Właśnie tak by Wam karty radziły, żeby sobie coś szybko przemyśleć albo szybko z kimś się w jakiś sposób rozmówić i podjąć jakąś decyzję, wprowadzić jakiś balans po prostu, bo tutaj właśnie macie tą dwójkę monet, ona by mówiła o na przykład decyzjach, które w, jakiś przywrócą Wam balans, czy jakichś przemyśleniach, ale po prostu też ważeniu takiej energii, żeby też nie poszła energia na jedną szalę, na przykład wagi i że będzie po prostu jakiś dysbalans. Także pamiętajcie o tym, że przy jakichś działaniach właśnie, bo tutaj mogą być właśnie takie dynamiczne działania, czy jakieś pomysły i taka chęć jakby, że jak namierzycie cel, to po prostu już gonicie za nim, ale pamiętajcie tu przy okazji o tym, żeby nie zatracić jakiegoś balansu, czy też właśnie tutaj, jeśli by to były jakieś podróże, jakieś przeprowadzki i tak dalej, no to właśnie ten balans mogłoby oznaczać, żeby poprosić o jakieś wsparcie, jakąś pomoc po prostu kogoś, żeby nie robić tego samemu, żeby się nie obciążać, żeby nie, nie nakładać jakby wszystkiego na siebie, tylko żeby pamiętać o tym zdrowym balansie przy jakiejś, przy jakiejś tam, nie wiem, jakichś działaniach. No i przejdźmy sobie do singli. U singli powiedziałam, że super się tutaj pojawiło, bo jest, macie dwójkę kielichów, czyli bardzo duża szansa na poznanie jakiejś bratniej duszy, kogoś takiego bardzo bliskiego, kogoś takim, z którym możecie stworzyć jakąś jedność. No i tutaj też właśnie macie tak jakby, no że już coś, coś mogło zadziać się wcześniej, mogło się nawet zadziać już u Was w lipcu, a w sierpniu tutaj już będą rezultaty tego. Jest naprawdę, no karty naprawdę macie tutaj super, um, takie, że może przyjść do Was, że już nadciąga do Was, albo nawet już czujecie tą energię tego, że e, jakby być może kogoś poznaliście i już tutaj wiecie, że coś e, się <laughs> Wam kręci. Um, I tutaj karta rada by Wam jedynie radziła, żeby, żeby bardzo tak patrzeć logicznie, myśleć logicznie przede wszystkim. I być może tutaj mm, może trzeba ustalić jakieś zasady już na samym początku, bo jest to czytanie dla singli, czyli tak jakby może się coś Wam dopiero pojawić, ale żebyście pamiętali też o tym, żeby już na samym początku może jakieś zasady ustalić tej relacji, na przykład, żeby nie było tak, że na przykład jedno myśli sobie, że no, że traktuje to jako związek, a ktoś jeszcze nie, na przykład i potem są jakieś niedomówienia. Tutaj zwróćcie uwagę po prostu na komunikację, na, na taką komunikację dojrzałą, żeby po prostu powiedzieć albo co się myśli, albo jakie się ma zamiary, no, żeby po prostu czegoś um, może nie zataić, ale po prostu żeby coś nie było niezrozumiałe na przykład, czyli lepiej czasami sobie od razu sobie coś powiedzieć, wyjaśnić, ustalić jakieś zasady, nie wiem, granice swoje, pilnować tych granic. No, także to by było na tyle. Teraz przejdźmy sobie jeszcze do Waszej sfery zawodowej i zobaczmy sobie, co u baranów w tej sferze zawodowej będzie się działo w pracy.
I jaka jest rada dla Was? Zburzyć, ale co? No kurczę. E, pojawiła się u Was taka energia, pojawiła się tutaj, chciałam powiedzieć, no chciałam, no powiem to, <laughs> bo jest dobra energia. Macie tutaj królową monet, czyli bardzo stabilna energia, bardzo taka um, bezpieczna, e, taka też um, obfita. E, także raczej tutaj pokazuje się, że w pracy jest dobrze, jest też e, sprawiedliwość, czyli może jakaś sprawiedliwa zapłata, czy po prostu jakieś wyrównanie rachunków i że po prostu jest stabilnie, jest bezpiecznie u Was w sierpniu. Tutaj też może ktoś może Wam się w pracy, jedynie takie coś mi się nasuwa, że ktoś może się Wam przyglądać, oceniać Was, może macie jakiś, nie wiem, okres próbny czy coś, ale jeśli nie macie, no to, no to, no to nie jest przekaz dla Was. Ale pokazuje się tutaj energia, no tak jak powiedziałam, no macie kartę sprawiedliwości, czyli takiego właśnie przyglądania się, może ktoś będzie się Wam przyglądał, albo Wy będziecie się komuś przyglądać i może być też po prostu, tak jak wspomniałam, jakiś właśnie balans, czyli no energia taka zrównoważona, zbalansowana, sprawiedliwa i tak jak macie tutaj królową monet, powiedziałabym właśnie bardzo taka stabilna, bezpieczna, um, bezpieczny ten um, sierpień się tutaj u Was pokazuje. Troszkę zdziwiła mnie ta karta rada, która się tu pojawiła, bo pokazuje się, może tu chodzić o to, że, bo pokazuje się jakaś stabilizacja, tak jak powiedziałam, i jakieś wyrównanie rachunków, ale gdzieś z jednej strony macie tutaj kartę wieży, czyli zburzenia czegoś, żeby na przykład właśnie zbudować coś lepszego, zbudować na nowych fundamentach. No, oczywiście tu nie musi chodzić o burzenie całkowicie swojego życia i zmianę całkowicie pracy i tak dalej, ale po prostu pokazuje się tutaj, że zapomniałam zamknąć chyba okno i strasznie słychać, także <laughs> przepraszam, jakieś motory i samochody jeżdżące. Może tu chodzić o po prostu burzenie, że jakieś zmiany, że trzeba wprowadzić jakieś zmiany. Może tu chodzić tak, że dla części z Was właśnie brakuje jakiejś równowagi, brakuje jakiejś sprawiedliwości, e, czyli jeśli by tak było, oczywiście, jeśli czujecie, że na przykład los jest, <laughs> nie los, tylko po prostu, e, nie wiem, może was, wasz kierownik, dyrektor i tak dalej, może w jakimś stopniu jest dla Was niesprawiedliwy, Jeśli by tak było, oczywiście byłaby taka sytuacja, no to macie tutaj coś zmienić i dla części z Was no może tu oznaczać zmianę pracy, na przykład, żeby zburzyć to i, i znaleźć coś lepszego i działać właśnie, bo macie tutaj królową buław, dlatego też wyciągnęłam Wam dodatkową kartę radę, która by Wam mówiła, żeby iść za ogniem po prostu, bo królowa buław jest ognista, to jest też tak jakby trochę Wasza energia, bo jesteście barany, ognista energia, czyli Wy najlepiej wiecie, jaki baran jest, baran po prostu działa. Czasami najpierw działa, potem myśli, ale po prostu taka jest tutaj energia u Was w sferze zawodowej. No nie wiem, o co może tak naprawdę chodzić, ale macie iść za tym, co Was w jakiś sposób pasjonuje, więc być może wiąże się to z jakąś zmianą. Tutaj też jako Wasza energia ogólna jest, tak jak wspominałam wcześniej, macie tutaj kartę podróży, więc może dla części z Was, jak też mówić o jakimś odejściu właśnie, że odchodzeniu od czegoś, może też nie chodzić tu o odejście z pracy, ale na przykład o odejścia, nie wiem, jakiegoś systemu, sposobu działania w pracy i tak dalej, ale coś tutaj jakby, no nie wiem, pokazuje się Wam karta zmiany, pokazuje Wam się taka rada, żeby coś zmienić, a więc być może właśnie jeśli brakuje tej stabilizacji albo jakiegoś poczucia bezpieczeństwa u Was w pracy, um, czy nie czujecie, że macie wszystko to, co byście chcieli, no to po prostu może trzeba właśnie zacząć działać i coś zmienić. Albo właśnie przywrócić jakąś równowagę, jeśli jakiejś równowagi tutaj by na przykład brakowało. No zobaczymy, co tam będzie się u Was działo. Ja też um, ogólnie um, mam znak księżycowy w baranie i bardzo, bardzo baran ze mną rezonuje. Um, no i tutaj by, jeśli chodziłoby o mnie, no to mogłoby właśnie mówić o tym, że muszę dokonać zmiany, bo muszę znaleźć pracę i działam i widocznie mam działać jeszcze dalej, by tą pracę znaleźć. Może też mam poszukać jakiegoś wsparcia, pomocy właśnie, żeby mi ktoś wsparł mnie w jakoś w poszukiwaniu tej pracy, bo właśnie poszukuję tej stabilizacji, poszukuję tego bezpieczeństwa i może stanie się właśnie sprawiedliwości, że w końcu moje te działania wszystkie zostaną jakby mm, wynagrodzone i właśnie ten balans będzie, że ile dałam energii, włożyłam w to, to może zapracuję sobie na te na tą stałą stabilizację po prostu w swoim życiu. To tak ode mnie dodatkowo jako na wyjaśnienie, może, może ktoś też jest w takiej sytuacji i, i o tym te karty mogą mówić. No dobrze, no to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim za obecność, no i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!